Cześć! Dzisiaj film odpowiadający na często pojawiające się pytania o czujki zewnętrzne, a dokładnie pytania, jakie proponuję i jakie są najlepsze. I chociaż bardzo trudno doradzać nie będąc na obiekcie i nie widząc wszystkich za i przeciw, to postaram się pokazać i przybliżyć, omówić kilka czujek najbardziej uniwersalnych i przetestowanych we własnych instalacjach. Jeśli interesuje Cię to zagadnienie, zapraszam do oglądania. Dzisiaj skupię się na dwóch czujkach. Jedną montowaną przynajmniej najczęściej przeze mnie na elewacji, a drugą czasami na elewacji, a czasami na słupkach. Właściwie chyba częściej na słupkach, ale o tym zaraz więcej. W obydwu przypadkach są to czujki przestrzenne, szerokokątne, aczkolwiek z możliwością zrobienia z nich na przykład kurtyny, więc powiedzmy są takie uniwersalne. Może powinienem najpierw odpowiedzieć na pytanie, które pada niestety jednak najczęściej, czy czujki zewnętrzne muszą być tak duże, brzydkie i drogie? Otóż tak, muszą. Te epitety niestety są przypisywane czujkom, które jeśli tylko zaakceptujemy te niby wady, odwdzięczają się długą i stabilną pracą, bez generowania stad fałszywych alarmów. Niestety można wybrać taniej w porównaniu z tymi wielkimi bułami małe czujki, ale co z tego, że są tanie i małe, skoro niestety, i mówię tu na własnych, na własnych przykrych doświadczeniach, w zdecydowanej większości instalacji były kłopotliwe. I żeby być obiektywnym, to szczerze, naprawdę są sytuacje, kiedy i te tańsze, mniejsze czujki sprawdzą się doskonale. Jednak jeśli głównym kryterium, które ma spełniać czujka zewnętrzna, to estetyka i niska cena, to ja bym odradzał wydawanie jakichkolwiek pieniędzy w ogóle na czujki, a doinwestował w dobrej jakości monitoring z dobrą analityką, która coraz bardziej wypiera i zastępuje właśnie czujki zewnętrzne. Ale wracając do konkretnych urządzeń, to na początek czujka, albo nawet na tej samej bazie możemy omówić dwie czujki, optycznie tak samo wyglądające z firmy takex. Podwójny P I R z jednym torem detekcji o zasięgu do dwunastu metrów i pokryciu powierzchni dziewięćdziesiąt stopni na te dwanaście metrów, czyli M S dwanaście T E, lub bliźniaczy z podwójnym torem podczerwieni, każdy z podwójnym, czyli w sumie poczwórnym pirem do dwunastu metrów i pokryciem powierzchni do stu osiemdziesięciu stopni. Mamy tutaj logikę AND i OR. Jeśli zastosujemy AND i skierujemy obydwa tory w tym samym kierunku, odpowiednio je regulując, to otrzymamy czujkę, która praktycznie nie ma szans, aby kłamała.
A jeśli zastosujemy logikę O R, czyli lub, to zmieniając kierunek dla drugiego toru podczerwieni na przeciwny, uzyskamy pokrycie stu osiemdziesięciu stopni na odległości dwunastu metrów w każdym kierunku. To zdecydowanie więcej niż przeciętna elewacja ty-, typowego budynku jednorodzinnego, więc nie trzeba dawać po dwie czujki na każdym rogu, a wystarczy po jednym na każdej elewacji. Oczywiście jest to w dużym uproszczeniu, ale pokazuje fakt, że zamiast sześciu czy nieraz nawet ośmiu czujek wystarczą tylko cztery. Może trochę droższe, ale sumarycznie chyba i tak wyjdzie taniej. Kiedyś czujki te miały jeszcze wbudowane czujki, czujniki zmierzchowe. Niestety obecnie w najnowszych wersjach no już tego nie mają, ale w sumie mała strata, bo i tak w większości przypadków, przynajmniej ja z tego w żaden sposób nie korzystałem. Można tam było wybrać tryb, że ma działać tylko w dzień, tylko w nocy albo i w dzień, i w nocy. Jakoś taka funkcja, która no, znikła dla mnie niepostrzeżenie. Czujka ma możliwość regulacji odległości i czułości dla każdego toru niezależnie podczerwieni, a wyjście alarmowe w sumie ma tylko jedno dla obydwu torów. Regulacja zasięgu to tak naprawdę regulacja kąta padania dolnych wiązek. Górne wiązki są prostopadłe na wysokości montażu, a dolne w zależności od zasięgu opadają ku dołowi. Aby nastąpił alarm, muszą być naruszone obydwie wiązki. I z tego tytułu można powiedzieć, że czujki są odporne na zwierzęta, ponieważ nawet szorujący pies czy kot narusza co najwyżej tylko jedną z nich. Jeśli w polu detekcji pojawia się coś, co potencjalnie może przysporzyć kłopotów, to już na etapie instalacji możemy to wyeliminować w sprawdzony, stary sposób, czyli wysłaniając jedną lub kilka z siedmiu wiązek, właściwie odsłaniając w tym przypadku, które obejmują kłopotliwy obiekt za pomocą dołączonych właśnie kurtyn maskujących. Dokładnie w ten sam sposób i za pomocą kurtyn maskujących z czujki możemy zrobić nie czujkę przestrzenną szerokokątną, a kurtynę od trzech do dwunastu metrów, a w obie strony nawet do dwudziestu czterech. Czujki te montujemy na wysokości od osiemdziesięciu centymetrów do metra i dwóch dziesiątych od podłoża. Wadą tych czujek dla niektórych będzie brak antymaskingu. No i oczywiście, że czujka nie posiada mikrofali. No cóż, faktycznie przy tak dużych możliwościach zastosowania i możliwościach regulacji z wysłanianiem soczewki pod odpowiednie, pod odpowiedni kąt padania wiązek i tak dalej, ciężko byłoby go tutaj zastosować. Ale dzięki tym możliwościom same detektory P I R robią lepszą robotę niż niejedne czujki dualne z antymaskingiem.
Ale dla tych, którzy nie usnęliby spokojnie bez zastosowania wspomnianej mikrofali antymaskingu, mogę z czystym sumieniem polecić czujkę WatchOut R K trzysta piętnaście D T firmy Rokonet, a właściwie jeśli ktoś powie Risco, to też będzie prawdą. Jest to czujka o nieco innym przeznaczeniu. Ja je nazywam komisowymi, ponieważ najwięcej ich osobiście udało mi się zamontować albo w komisach samochodowych, albo u jakichś dealerów aut. I chociaż zdarzyło mi się je montować również na elewacjach budynków, to najczęściej jednak są montowane na słupkach. Czujka jest wyposażona od razu w daszek i posiada na pokładzie pira, mikrofale i antymasking. Do detekcji mamy zaprzęgnięte dwa kanały P I R i dwa kanały mikrofali. Mamy również wspomniany antymasking, ale i detekcję zabrudzonej soczewki, która w innych czujkach jest sygnalizowana w sumie jako antymasking i nie wiemy, czy to zabrudzona, czy, czy po prostu ktoś nam maskuje czujkę. Mamy do dyspozycji cztery poziomy czułości i algorytm wykrywający kołysanie się przedmiotów w polu detekcji. Mamy do dyspozycji trzy dodatkowe soczewki. Oprócz standardowej, w którą domyślnie jest wyposażony szerokokątnej, mamy również soczewkę z odpornością na zwierzęta szerokokątną, soczewkę kurtynową i soczewkę dalekiego zasięgu. Czujkę możemy montować na wysokości od jednego metra do dwóch i siedem dziesiątych metra. Jeśli jednak chcemy uzyskać odporność na zwierzęta, to oprócz zastosowania odpowiedniej soczewki, czujka musi wisieć niżej niż metr siedemdziesiąt od podłoża. Czujka co prawda jest uniwersalna i możemy ją podłączać pod dowolny system alarmowy, to jednak najwięcej z niej możemy wyciągnąć, podłączając ją pod magistralę do systemu Risco. Gabaryt słuszny, waga słuszna, przy poprawnym montażu kłopoty są rzadko spotykane. Jeśli chodzi o awaryjność, to osobiście w moich instalacjach w ciągu siedmiu lat i zainstalowanych kilkudziesięciu sztukach, tylko jedna musiała udać się do serwisu. Zamontowałem ich w sumie pewnie około dwustu z zaprzyjaźnionymi firmami przy wspólnych instalacjach i instalacjach zleconych. Tam również kłopotów z nimi nie mieli. A jeszcze jeśli chodzi o zasięg, nieco dłuższy zasięg od poprzedniej czujki, do piętnastu metrów maksymalnie możemy, co prawda kąt pokrycia tylko do dziewięćdziesięciu stopni, tam mieliśmy do stu osiemdziesięciu, bo mogliśmy jeden tor skierować w jedną stronę, drugi w drugą. Tutaj nie mamy tej opcji i mamy tylko jeden tor dziewięćdziesiąt stopni, ale za to do piętnastu metrów. Na dzisiaj to tyle, żeby wideo nie trwało za długo. Mam jeszcze kilka innych swoich faworytów, o których opowiem w innych filmach. Jest cała masa różnego rodzaju czujek. Montowałem różne, ale jak musiałem.
Od czasu, kiedy nie musiałem, montowałem tylko takie, które mi, a przede wszystkim inwestorom dawały święty spokój oraz poczucie bezpieczeństwa, a nie tylko wydanych pieniędzy. Polecam iść tą drogą, bo każdy notorycznie wyjący alarm bez powodu to rzesza kolejnych straconych klientów. Do następnego, na razie, cześć.